E, siema widzowie, gramy sobie w Pet Simulator z moim e, kolegą, przywitaj się. Dobra, e, ja już jestem w tym świecie dopiero i mam te dwa tryliony, bo od jakiegoś e, typka dostałem. E, I muszę t- przegonić mojego kolegę. Co się stało właśnie? Ja mam tylko T P, tak nazywam. Nie. <laughs> Ale dlaczego? O dobra, tak, tak, tak. Czekaj, tylko muszę tak jedno coś zrobić. Weź, tylko kupię ostatni. E, ja tylko e, pójdę do tego chyba świata, co ty jesteś, bo ja za chwilę w nim będę, bo kupiłem ten oświat, ostatni świat w Fantasy World i teraz siedemdziesiąt siedem siedemset siedemdziesiąt siedem milionów kupuję. Dobra, tak, jest, jest, jest. Dlaczego mnie nie lubisz niby? Ale naprawdę mnie nie lubisz, czy po prostu tak? Mm, ale najsłabszego, którego mam, tylko za dwa miliony. No to weź. Zrób, bo ja mam teraz tego za cztery miliony i będę chciał go też trochę ten. O tego. No miałeś mi dać jakiegoś peta. Ale to nie był twój pet, to był mój od tego ziomka. No dałeś mi ten, a potem... Ej, co? Nie, to nie był ten, bo ty mi dałeś tego za sto bilionów i potem zrezygnowałeś. Musisz mi go teraz oddać. Bo to nie był ten. Pamię... Pamiętasz? Nie, to nie był twój pet. Ja dałem to od tego ziomka, co się nazywa X D, X D, X D, coś tam coś. Ale jak? Mm, mm, mm. Dobra, nie, ja za chwilę cię przegonię, tylko się teleportuję do Glacier i za chwilę będę w tym samym świecie, co ty. Jestem tam, tak. A dobra, ja za chwilę będę w tym kozackim świecie. Kupuję za siedem bilionów jakieś coś, dobra. Tak, kupuję to i teraz się teleportuję za chwilę do innego świata. Jakaś czarna skrzynia. Mam przez całą tę czarną skrzynię, tylko muszę sobie roz rozwala, albo dobra, nie, jednak nie. Zaraz. Co?
Z kim ty rozmawiasz?
Eee, co? No weź mama, idź, ja rozmawiam z, z kolegą, no.
Z kim rozmawiasz?
Dobra widzowie, dobra widzowie. Jezus mama, no jak ja cię nie znoszę. Eee, co, jak to? Co, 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 co? O dobra, widzowie. Patrzcie teraz na to, za chwilę przegonię mojego kolegę. Ocie, ocie. Jestem w, czekaj, jak się nazywał ten world? Jestem w N, N, no to sobie zobacz po prostu, weź sobie zobacz, bo ja mam udostępniony ekran. Ja już sobie... Co? Anger. Mm, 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 mm. Robię kysz, kysz. Robię kysz, kysz, u, weź to powiedz. Nie, ja nie, to, to nie patrzę, bo ja jestem na telefonie i właśnie ten. I właśnie jak wyłączę, no to mi się Roblox cały wyłączy. Więc nie. Kysz, kysz. Robię kysz, kysz, u, weź to powiedz. Kysz, kysz. Robię kysz, kysz. Dobra, ale ja sobie już będę wbijać do innego świata jeszcze. A ty w jakim jesteś świecie? W jakim jesteś świecie? Ja też jestem w Tech World, ja też jestem w Tech World. Czekaj, jestem w Tech World i jestem w Dark Teach. No. Ej, co to w ogóle jest? Co ja kliknąłem? Dobra. Raz, dwa. Zostawcie łapę w górę i suba, widzowie. Żeby pokonać mojego kolegę. Muszę go pokonać. O Jezu, ja pamiętam. No dobra, ale może jak ty nie będziesz grać. Co znowu? Jak ty nie będziesz grać jeszcze kilka godzin, to ja cię pokonam. O kurde, nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Ciupapi munianio. Ach, ciupapi. Ciupapi munianio, ciupapi munianio, ciupapi munianio. Tech, Tech World, Tech World. Dobra, kupuję sobie jakiegoś peta najlepszego. Ta, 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 dam, um, kysz, kysz, Robię cash, cash. Zobaczymy sobie, ile on daje. sześć milionów! What the? sześć milionów. But my name, I just when I'm all I get up. six million. Jeden, dwa, trzy. Let's go, let's go, let's go, let's go. Nie, ja cię pokonam. Zobacz, ile ja mam cash. Robię cash, cash. Robię cash, cash. A ja mam, a ja mam trylion. A może nie, a może tak, a może kupa.
Poczekaj, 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 zobaczę, jak to wygląda.
Jest jak tak. Robimy cash, cash. Bierzcie mi czubierem.
A ja, a jakie te rury masz kupione?
Jaką mam? A ty jaką?
Gdzieś tam? Jakie
A ja Itsane Hacker dwadzieścia trzy.
A, no to dobrze, bo to w połowie akurat jest zagięcie. Nie? No to dobra, to weź ten.
Ja sobie ciągle zbieram e, hajsik, więc dlatego mam tyle. Zbieram hajs, zbieram hajs, zbieram, zbieram, zbieram hajs.
No, czekaj, też czekaj.
A ja mam jeden.
No,
Robimy cash, cash, uuu. Cash, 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 cash.
za, załamanie się robi w połowie.
Dlaczego kolejny jest za osiem milionów? O co chodzi? Ja ciągle zbieram. Jak mało jest w ogóle osiem milionów, co to jest?
A żeby po prostu nie, nie, nie
Zostawcie suba, widzowie! Normalnie, no, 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 tak, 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 no, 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 tak, tak, tak. Mało procent mi zostało jak tak. Za chwilę mi się komp rozładuje, znaczy telefon. Ja nie mogę. O, dobra.
A ten na zewnątrz to tak tego, a
Robimy cash, cash. Mm, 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 mm. Robię cash, cash, cash.
mi się wydaje, musi być albo jakiś taki nie, żeby wiesz, żeby to za dwa lata nie, nie popękało, nie?
Dobra, prezencik mam do odebrania. Robię cash. Robię cash, cash. Robię cash, cash. Robię cash, cash.
No, no.
Robię... <laughs> Co chodzi?
No może być
Robię cash, cash.
ej.
Robię cash, cash.
Tylko żeby tak
Nie, już ja za chwilę wbiję ten, co jest za sześćset tysięcy, ale to jest i tak mało, a ja i tak mam...
wiesz, o co chodzi, nie?
Wiesz, ja wydałam na pety.
Nie, czy tylko taka sama klatka.
Yy, pół, go...
No ale ma wejście na kręcenie, czy nie?
pół godziny, pół godziny, pół godziny, pół godziny, dobra, dobra. Czyli, że możesz grać o Jezus dwieście milionów.
Żeby to nie było tak, że musisz
Jezus, jak mało procent mam, a ja mam mało procent, jak to możliwe?
dlatego. Znaczy nikomu.
Ile jeszcze możesz grać?
O, no.
Co?
Wystarczy to jest krótki odcinek. Wystarczy.
Ej, co? Ja mam dziesięć trylionów, jak to?
No dobra, dobra. No.
Wbijam do kolejnego świata. Robię kysz, kysz, uuu. Robię kysz, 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 robię kysz, kysz, uuu. Robię kysz, robię kysz, kysz, uuu, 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 robię kysz, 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 robię kysz, kysz, uuu. Robię kysz, kysz, uuu. Kysz, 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 uuu, robię kysz, kysz, uuu, kysz, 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 kysz. Robimy cash, cash wielki, widzowie, robimy wielki cash. Dobra, teleportujemy się do, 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 do. Dlaczego ja w ogóle nie mogę robić żadnego trade'a? Ej, naprawdę. Ja, nie, no, ja teraz nie wiem już, jak się robi trade'y. A, tak. Mojej babci. Co mi za to dasz? Nie. A dlaczego ja mam cztery miliony, a ty masz trzy? Bo ja się straduję za, jak, za jakimś innym typkiem, bo może on będzie mieć lepsze pety od ciebie, więc robię kysz, kysz, u. Robię kysz, kysz, u, robię kysz, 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 robię kysz, kysz, u, kysz, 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 kysz. Platy raz osiem. Dobra, nieważne czy tak ciorek. Masz proszę te pety i co mi teraz dasz? Co jest dziesięć trylionów? Nie no, żartuję, dwa tryliony, what the? O nie, jednak czterysta ten chłop mi daje, coś mi się zacięło. czterysta. Ej, co ja w ogóle zrobiłem? Ej, ja nie chciałam z tobą tradować, bo ja w ogóle nie wiedziałam. O dobra, Agil. Jakiś Agil? Nie, nie, nie. Świrnięty chłop.
No, Monika, już działa. Chodź na konsolę. Proszę pana, już teraz nie patrzę.
A co to tam było?
Oni tu mają trochę spieprzone.
Dobra, robię kasz, kasz, u, weź to powiedz.
No zobacz.
Tamte są lepsze zdjęcia.
No, bo wiesz, ja tu musiałem dać podkładkę tutaj, bo jak było niżej, to haczyło tutaj i ten.
A w co grasz?
Ja dałem takie podkładki dwie, nie?
Robimy kasz, kasz.
Aha.
No.
No dobra, gramy sobie w różne gry. Ten odcinek będzie się nazywać Dziwne Gry z moim kolegą w Roblox.
Można być, bo nie wiem,
Ej, ej, mój kolega w coś e, gra. Mój kolega gra w Jailbreaka. Ej, dołączysz do mnie, bo tam... Albo nie dołączysz do mnie, bo tam jest Find the Bacon. You know my name, on a on a beautiful. My name. Ciekawe, w co grasz, bo ja nie wiem w co. A, to jest fajne. Niu, niu, niu. A ty grasz? A ty w jakiej drużynie jesteś? O, siema, siema. Idziemy na górę, chodź, idziemy na górę. Kasz, kasz, u, weź to, tak! Kasz, kasz, u, weź to powiedz. Może będziemy grać. Aha. Robimy kasz, kasz. Dobra, Poland, Poland będzie grać, Poland będzie grać. A ty grasz? Tak, a ty?
Mogę ja?
A ty grasz? Ja też gram. Ale o co ci chodzi? Jakie Arabii Saudyjskiej? Arabii Saudyjskiej? Co? No, w innej drużynie takiej. My name and it was a mara, I get it back. O co chodzi? Co? Dlaczego?
A ty grałeś w Poland? Robimy kasz, kasz, u, robimy kasz, kasz. Ja chyba dołączę do, e, do mojego kolegi, ale nie wiem. Dobra, dołączam. <gasps> Dołączam do tej kupy. Siema. Chodź na górę, chodź na górę. Co? Let's Wypadamy z mapy. Co? Max? Jakie Max? Ja też. Nie, ja pierwszy. <laughs> Ja byłem pierwszy. Ej, co ty zrobiłeś właśnie? Ty się o coś uderzyłeś, chłopie. Co, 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 co? O nie, żebyśmy teraz nie grali razem. Siema. Siema, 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 siema. No dobra. Gramy, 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 gramy. Ty grasz? O dobra, widzowie, co? Dobra, widzowie, kończymy ten film. Trzymajcie się i na razie. Uuu.